...dziwrysja, że ile nas zbierały się, że jesteśmy razem, że jest wielkie szczęście dla nas, że możemy być razem, że możemy świadczyć, że wierujemy w Lubow, że wierujemy w siebie. Archebiskup Petro Malczuk, który otrzymał natchnienia, zaklikał do nas do tej chody mówić o że też, co jego wspomnikało te słowa do jakich naszych także deputatów, jakich zachęcali Simiu. I one mówili, że nie wyczuwają, nie wyczuwają inni organizują marsze, manifestacje, a wy jakoś tak nie, nie widzimy was. I wtedy on pomyślał, że potrzebne. Także nasz, ten marsz, nasza choda jest znakiem dla naszych wszystkich monowładców, urzędowców, deputantów, jaki widzimy, no, że wielu z nich chce zachować swoją, rozumie, że jest ważne. I tak już my rozumiemy, jakim jest ważne, że jest ty, jest wielczyzny, że jaki organizuje ideologiczną kolonizację Ukrainy, dużej i Dlatego chcemy im powiedzieć, że nie boimy się, że my je z wami, że macie naszą wsparcie, że macie naszą modlitwę, że macie błogosławienie Boga. Rozumiemy, że nie od razu możemy zobaczyć, jak niebezpieczne są te próby, ci kolonizacji ideologicznej, ci propozycje, jakie próbują nam nakłonić w naszej krajinie. Tu nie ma miejsca, żeby to wyjaśnić. Ja tylko krótenko chciałbym zwrócić uwagę, że za tą ideologii stoi takie same rozumienie ludyny, jakie stało za obietnicami komunizmu. Jak zawsze, ta pokusa zniszczenia tego, co dobre, przychodzi w karnomu odjazd. Tak jak komunizm przychodził z obietnicą jego wyzwolenia i szczęścia i bahał ludzi pokwiriło, tak samo i teraz. Ale naziści mogą być jeszcze strachodliwi niż te, co stworzył w komunizm. Ja był dwa tygodnie temu u szwecji, do kilka dni i był do torku tym, tym, co mówili moi moi bracia, jaki tam pracują. Mówili o tych socjalnych umowach życia. Oni idealni. Mamy żeby tak było w naszej krainie. Ale jednocześnie 40 tysięcy dzieci zabierają się do każdego roku. Wielki problem alkoholizmu. Pracują od poniedziałku do piątki, a w sobotę, w po pełnej programie. Alkohol. Samochód. I co to wyryczesne. Czemu tak? Mając się, rozumiem. Samotność. Samotność. I nasza, myślę, nasza choda jest w świdocztwo, że samotność może być wygrana. Także zwracamy się do tych, którzy, myślę, doświadczali czasem niewdzięczności w lubowi, w swoich rodynach, w swoich simiach i teraz odkryto na akcji obietnicy, deszewi obietnicy, różnych i drogich, że my dostajemy wam tę dobrą nowinę, że samotność jest wygrana, że istnieje miłość, że te pragnienia, jakie mają chłopiec i dziewczyna w swojemu sercu, żeby żeby lubić, żeby stworzyć nie tylko krótkotrwały związek, jakąś przyjemność, ale głębokich głęboki związek. Wszystko, Šo, co jest możliwe. I to, nasze zadania, nasz Kościół, religia, żeby się podtrzymywać, nie chcemy się błagodać, się Dwa roki temu była taka wielka, taka piękna konferencja w Watykanie i tam wystąpił także rabin, główny rabin Anglii, Jonathan Sachs. Miał prekrasną dopowiedź. I także powiedział, że rodzina to jest religijnego sztuczności, to żeby ona mogła się pojedynczo I statywy i i w, w sferę emocji, i wychowania dzieci, narodzania dzieci, wszystkie pragnienia, jakie człowiek nosi w sobie, wsi odpowiedzialności, roli, życzenia to pojednaty rodyna, rodzina, nadają głęboki sens. I to jest sens lubowi, daje oblicza lubowi w tym I my, brać i sędziowie, mamy ten przywilej, temu służyć, aby ludzie odkryli, że jest miłość, że ostatnie słowo. Ja jechał tu z kamieńca pod Dzińskow dziś mi w nocy i w kupę ze mną było podróżia młode podróżia z dziecinką Ja zobaczył jak ta żinka mama wezeszła w kupę i nosła kofi dla człowieka i dla siebie Jak ona była szczęśliwa Mała maleńka rzecz maleńka ale pełna na lubowie. Ci wkoło nas, jakoś w nas taką w Da, znać też, znać też szczęście, proponuje różne naśladowania. A my mamy tę odpowiedź. Także do nich się I Istnieje miłość. Można być szczęśliwym w małych rzeczach, można być szczęśliwym w rodzinie, można być szczęśliwym w miłości. Tak, że na, na kinec, koniec naszego zachodu, ja chcę w imieniu Petra, jak i szof tak nas spodziewano od nas ale jak wierujemy w nie, znamy, dużo w wszystkim. Zrozumiemy, że nie można było wytknąć tego zaproszenia. To te po prostu wszyscy to czujemy, ale wielka podzięka dla wszystkich, którzy tu dzisiaj przyszli i mam nadzieję, że jeszcze będziemy podążać, także każdego roku taki, taki zachód i wiele innych rzeczy, żeby wykonać misję, w sensie, jaką Bóg nam do wierzyć w naszą Ziemi Pomolimy się może na koniec. Słuchajcie cię jak nam osiem, dał usłyszy, dał, głos. błogosławieństwo. Odtrzynasz. Co jest na niebesach, niechaj świętice imię twoje, niechaj przyjdzie carstwo twoje, niechaj będzie wolna twoja, jak na niebie tak i na ziemi. I nasz nasłuch daj nam się so i prosty nam prowienie nasz, i my nie І не веди нас у спокусу, а відзволи на світло каво. Дякуємо його при священству і у на нас є. Прекрасна пісня, яка має таку дуже цікаву історію. Як ви вже чули, натхненником цієї прекрасної ходи на захист сім'ї і дітей виступив архієпископ Петро, який, на превеликий жаль, помер минулої п'ятниці, і його секретар, отець Матуш, якраз думав над тим, як... чим завершити цей наш прекрасний захід, і звернувся в голос до отця, сказав: отче, ви задумали цю ідею? ви Думали цю ходу, допомагайте. І е, так цікаво, що саме в цю мить до е, оця Матуша прийшов емейл, лист електронний е, з пропозицією мами однієї чудової дівчинки виконати е, пісню, е, пісню е, про янголів. Отже, зараз на завершенні нашого заходу е, ви послухайте.